Razem z tatą świat jest większy, dzień się kończy później trochę. Razem z tatą zwykłe sprawy zmieniają się w radochę.
Razem z tatą płakać możesz, śmiać się aż do bólu brzucha, w zimę bawić się w upale, w plażę, gdy za oknem plucha.
Razem z tatą mniej się boisz tego, co dla ciebie nowe. Głośniej śpiewasz, wyżej skaczesz, magię tworzysz w swojej głowie.
Góry, morze z nim przenosić, wybrać się na koniec świata.
Kiedy z wiatrem gnasz przed siebie, pędzisz śmiało krętą drogą, kiedy uczysz się nowego, tata uczy się wraz z tobą.
Kiedy skaczesz po kałużach, w deszczu biegasz z gołą głową, parasolem machasz chmurom, tata biegnie razem z tobą.
Mistrzem zabaw jest wszelakich, tańczy jak parkietu król. Kiedy trzeba, będzie smokiem albo rybką. Ból, ból, ból.
Lubię śpiewać razem z tobą, niewidzialne ciastka zjadać, gdy zamieniasz się w lekarza, z przyjemnością da się zbadać.
W tatę misia się pobawi, wielką gawrę wam zbuduje, a gdy w brzuchu ci zaburczy, na przysmaki zapoluje.
On zna przepis na twój uśmiech, dzień doprawi ci miłością, bo przyjemnie się dorasta, kiedy karmisz się miłością.
Fajnie razem coś zmalować, po swojemu świat ozdabiać. Kiedy mamy obok wsparcie, łatwiej błędy jest naprawiać.
Kiedy za coś się zabierzesz razem z tatą, tak się składa, czas wam mija w okamgnieniu, z tatą praca to zabawa.
Gdy pojawią się problemy, złością strzelasz jak armatą, on pomoże ją rozbroić. Złość niestraszna razem z tatą.
Zawsze wtedy, kiedy wrócisz, po minucie lub po roku, tata mocno cię przytuli, w tych ramionach znajdziesz spokój.
Jeśli trzeba, świat pokona, kilometrów moc przejedzie.
Na najwyższy szczyt się wdrapie, tata nigdy nie zawiedzie.
Nawet kiedy go nie widzisz, czujesz, jakby był gdzieś blisko.
Tacie zawsze można ufać, on cię kocha ponad wszystko.